Tubka ze Strong Gear z Czech. Skrócony rękawik. Średnica pręta też wyraźnie pomniejszona. To jest damski gryf. Pojedynczy znacznik. To jest typowa zawodnicza I W F-ka. Radełkowanie jest dość płytkie, delikatne. To jest gryf dwubojowy stricte, więc ono nie musi być mocne, tym bardziej, że to jest damski gryf. Nie ma tu żadnych błędów na starcie i wykończeniu przy pierścieniu i przy rękawie. Jest poprawnie naniesiona moleta. To jest gryf nierdzewny. Tuleje też ma z nierdzewki. Widać tutaj drobne ślady korozji. Tym to się nie przejmujcie, bo to jest w zupełności normalne, że gryf, jeżeli gdzieś tam leży na magazynie nierdzewny, to może się nalot korozji pojawić. To jest zupełnie normalne. I to się szybko usuwa takim preparatem stricte do inoksu, do garków. I szczoteczka też ze stali nierdzewnej lub z mosiądzu. Musi być metal jakiś, yy, który nie ma w sobie węgla, zwykłego żelaza. Także albo mosiądzu, albo nierdzewna. I po przeczyszczeniu to powinno być wszystko ok. To jest sam nalot, nie będzie tam żadnych wżerów jakichś korozyjnych. Przecieracie octem albo dziesięcioprocentowym roztworem sody z wodą. Nie używacie alkoholi i rozpuszczalników. To jest zabronione na stali nierdzewnej. Jeżeli ten osad nie zszedł za pierwszym razem, to po prostu powtarzacie procedurę. A do dwóch, trzech razy i powinno zejść wszystko, jeżeli coś było. No już przejrzał na oczy. W przypadku gryfu na łożyskach można zrobić test na prostotę pręta na podłodze. Jeżeli gryf jest na tulejach, to tego nie zrobicie. Ręka musi na czymś stać i sam pręt obracacie. Jeżeli się sam obróci pod własnym ciężarem, no to macie krzywy pręt. No tu nic takiego się nie dzieje. Jedyne co to na takim kącie wyczuwalnym piętnaście stopni w pewnym momencie on troszeczkę inny opór generuje.
Ale to nie jest nic, co by go w jakikolwiek sposób dyskwalifikowało. No nie ma tu samoistnego obrotu ewidentnie. Widać, dekiel jest wkręcany. Co za tym idzie, można się spodziewać, że nie będzie żadnych luzów tył, przód. No i nie ma. Jednak ta stara szkoła z wkręcanymi deklami to jest zdecydowanie lepsza niż na pierścieniach. Na segerach zdecydowanie to zawsze lepiej tkwi. Będzie problem z rozkręceniem tego. Nie wiem, czy nie użyli kleju anaerobowego wkręcając tutaj, więc by trzeba było nagrzać tuleję. Więc odpuszczam to na razie. Ten gryf nie będzie póki co sprawdzany, co tam ma w środku. Według producenta i sprzedawcy łożysk jest łącznie cztery, więc pewnie dwa są przy kołnierzu i dwa na końcu. Spin jest specyficzny. To jest coś pomiędzy spinem gryfu y, takiego bardziej crossfitowego niż y, stricte dwubojowego. Czym to jest spowodowane? Mniejszą wagą rękawa. Jednak te dwa i pół kilo dociążenia to robi robotę i ten spin jest dłużej podtrzymywany. To nie wynika z toporności na przykład łożysk czy smarowania, tylko właśnie z tego, że to jest gryf damski. Szybciej wytracają ten pęd, mniej go kumulują. No jak widać, bardzo łatwo rusza od palca, ale szybko pęd wytraca. Znacznik jest na dziewięćdziesięciu jeden centymetrach, typowo dwubojowy, brak radełkowania centralnego. A ten gryf kupiłem bardziej jako taki uniwersalny, więc by się to i tak przydało, ale jest z tym dość duży problem. Jeśli chodzi o damskie gryfy, to prawie nigdy tego radełkowania centralnego nie mają. W A T X-ie jest chyba jeden albo nawet dwa modele, ale to są typowe hybrydy. W rogu też tam coś było, ale też właśnie były to gryfy takie bardziej hybrydowe. Ja osobiście uważam, że jak już brać gryf damski, to lepiej wziąć typowo dwubojowy. Z racji tego, że powerlifting barów to w zasadzie nie ma, no się nie spotkałem. Z hybrydami najczęściej to jest tak, że to jest nic innego jak okulawiony gryf dwubojowy. On się rzadko kiedy zachowuje jak klasyczny power bar, zresztą w przypadku gryfów damskich to ta średnica jest ustandaryzowana do dwudziestu pięciu milimetrów, więc one fizycznie power barami nie mogą być, bo power bar w zamierzeniu to jest gryf o podwyższonej sztywności, a tą podwyższoną sztywność uzyskujemy tylko i wyłącznie zwiększeniem średnicy. Więc jeżeli siedzimy na standardzie damski, to mowy nie ma o tym, żeby w ogóle power bara uzyskać. To się po prostu nie da.
Tak samo ta nazwa, jeżeli nawet się pojawi, że mamy gryf damski hybrydowy, to ta hybrydyzacja to się ogranicza tylko do tego, że znacznik jest podwójny i co najwyżej nie ma łożysk w rękawie, tylko są tuleje ślizgowe, ale to niespecjalnie ratuje sytuację. Ja uważam, że jeżeli ktoś kupuje gryf damski, to jednak powinien sobie te pieniążki raczej zainwestować w typową dwubojówę, bo pręt jest taki sam i on będzie tak samo elastyczny, tak samo się będzie zachowywał, a jest większe prawdopodobieństwo, że wyższej klasy gryf kupicie. No to jak mówię, przeważnie większość tych crossfitówek to jest po prostu okulawiona dwubojówa i rzadko kiedy one są wyższej jakości, zazwyczaj to są takie woły robocze pod różne sieciówki. Jeżeli chcecie kupić jakiś lepszy sprzęt stricte dla kobiet, to lepiej będzie, jeżeli zwrócicie uwagę stricte na gryfy dwubojowe. Jeżeli już macie zapłacić jakąś większą ilość gotówki za to, to weźcie gryf jak najwyższej klasy z jak najwyższymi parametrami. Jak sprawdziłem ceny, to za taką lepszą damkę to trzeba i tak dać tysiąc dwieście, nawet do tysiąca czterystu. Nie ma w ogóle tanich gryfów damskich, a jeżeli są, to one są naprawdę dość krapowate. Jedyne, co znalazłem takiego, co było w akceptowalnej cenie i było spoko, to w Kingsboxie jest damski gryf, tam bodajże Queen jest nazwa. I jeżeli ktoś szuka tańszego, to na niego bym zwrócił uwagę. To może być całkiem fajny sprzęt. Natomiast jak ktoś chce sprzęt stricte wyższej klasy, to stwierdziłem, że jak ja mam dać tysiąc dwieście, tysiąc czterysta, to już wolę dołożyć ten do tego tysiąca pięćset, sześćset i wziąć tą nierdzewę, bo ona była w promocji. Ona wcześniej kosztowała ponad pięćset pięćdziesiąt euro, coś koło tego. A w tej chwili jest przeceniona na trzysta trzydzieści niecałe. Więc stwierdziłem, że już lepiej dołożyć i mieć full nierdzewę. Produkt z absolutnie najwyższej półki premium. To już jest żadna oszczędność przy tym, przy takim wydatku. Sprzedawca nie podał, z jakiego typu stali dokładnie ten gryf jest wykonany, ale podejrzewam, że to może być wydzielinówka martenzytyczna, bo tu obok mam uchwyt zrobiony z martenzytu do Jammera, to Bartek Klatka robił i barwa jest dosyć podobna, jest stosunkowo jasna. Tu mam drugi gryf ze Strong Geara, Power Bara, stricte powerlifting i też ta barwa jest dosyć zbliżona. Jeżeli by to faktycznie była wydzielinówka martenzytyczna, no to to jest znakomitej klasy materiał. Tam przeważnie na gryfy nierdzewne to jest używana stal V cztery A.
która jest hartowana. Akurat ona jest podatna na hartowanie, natomiast martenzytów raczej nie hartujemy. One lecą na kucie, zresztą już w samej fabryce te pręty przeważnie są uzyskiwane w tym procesie. Wjeżdża sobie pręt do większej średnicy, wjeżdża po prostu węż zbity, przechodzi przez system rolek i to działa po prostu jak kucie, takie walcowanie. Po samym tym procesie to on jest w stanie dojść do stu osiemdziesięciu tysięcy P S I, więc bardzo wysokie parametry ma i dalej to jest dawane przeważnie na postarzanie i ulepszane ciepnie wyżej. Także bez problemu on sobie mógł uzyskać te parametry, jeżeli był tym procesem robiony na te dwieście dwadzieścia pięć tysięcy P S I, to nawet do trzystu tysięcy da się dojść po postarzaniu właśnie martenzytów. To jest znakomity materiał, no, w teorii niezniszczalny. Z bardzo wysokiej klasy gryf. V cztery A jest, wydaje mi się, że ciut taka ciemniejsza, ma inną tą barwę. Wydaje mi się, że to właśnie będzie jednak martenzyt. Na martenzytach właśnie może się taki drobny nalocik zrobić rudej, ale on jest bardzo łatwo usuwany zwykłymi środkami chemicznymi.